Co tam? Trzy minuty to wspaniały czas, żeby w tak ważne święto jak dzisiaj, święto Podwyższenia Krzyża Świętego, rozważyć wspólnie Boże Słowo, które dzisiaj daje nam Kościół. Dzisiaj wspominamy triumf, podwyższenie Krzyża Świętego, tak właśnie jest piękne słowo triumf w języku angielskim jest, określa to, to święto. Można tak zobaczyć w aplikacji Pismo Święte właśnie tak jest nazwane. I to jest właśnie znak tego, że Bóg przez krzyż, przez swoją pokorę, przez swoją służbę, uniżenie, przez swoją śmierć, czyli coś, co jest nienaturalne dla Boga. No bo Bóg jest życiem. I ktoś nawet kiedyś takie mądre słowo powiedział, że dla Boga zmartwychwstanie to nie jest nic nadzwyczajnego, bo On jest nieustannym zmartwychwstaniem, nieustannym rodzeniem się życia. Tym życiem nas też również obdarza, wskrzesza nas. Ale czymś, co nie jest naturą Boga, jest śmierć. Chrystus tą śmierć przyjmuje, uniża się dla nas. To odkupienie, które się dokonało, nie dokonało się prostą drogą. Krzyż Chrystusa, jak pokazują i też Ewangelie, ale także świadkowie tych tajemnic, jakim są Całun Turyński, inne chusty, Manoppello, Oviedo, czy inne też świadectwa mistyków świętych, jak wyglądała, wyglądała droga krzyżowa, pokazują, że to była okrutna męczarnia. Chrystus w taki sposób dokonuje naszego zbawienia, w taki sposób potwierdza to, że Bóg umiłował świat. Dzisiaj to do nas chyba szczególnie jeszcze bardziej przemawia, do ludzi dwudziestego pierwszego wieku, kiedy możemy zbadać te wszystkie chusty, tych świadków tajemnicy męki Pana Jezusa, po to, żeby jeszcze bardziej doświadczyć, co Chrystus dla nas wycierpiał, jak bardzo kosztowało nasze zbawienie. I dlatego, kiedy patrzymy na krzyż, kiedy z wiarą wyznajemy moc krzyża, moc Chrystusa, który na nim zwycięża, także te słowa z drugiego dzisiejszego czytania, kiedy szczerze je, nimi się modlimy w takich chwilach pokus, wtedy doświadczamy zwycięstwa, tak jak Izraelici, którzy patrzyli na, wiedziane, na miedzianego węża. Symbol tego, co ich atakowało, tak samo Chrystus, który stał się dla nas grzechem, który przyjął na siebie nasze grzechy, stał się grzechem. Kiedy patrzymy na Niego, wyznajemy z wiarą to, że jest naszym Panem, naszym Królem, tak jak cała Polska czyni teraz w tych dniach, gromadząc się pod krzyżem na różnych nabożeństwach i, i też właśnie szczególnie kiedy wszyscy się zgromadzą, tak pod Włocławkiem, tak to było. Więc To jest taki, myślę, że bardzo ważny czas w ogóle w Polsce dla nas. Wyznawajmy dzisiaj moc krzyża Chrystusa, dziękujmy za Jego przelaną krew, za Jego miłość, którą ten krzyż oznacza, którą ten krzyż wyraża, przez który tak naprawdę Chrystus tę, tę miłość dla nas wyraził. I jednoczmy się z Nim, bo w Nim jest nasze zbawienie, nie da się inaczej zbawić niż przez Chrystusa, tylko Jego mocą. Zobaczcie, jak bardzo potrzebna, potrzebna była wielka ofiara Boga, ofiara z Jego życia, dobrowolna, żeby nas wykupić. Nie jesteśmy nabyci za pieniądze, nie jesteśmy nabyci za małą cenę, ale jesteśmy zbawieni drogocenną krwią Chrystusa. Niech ona będzie za nas, dla nas zawsze ucieczką i niech będzie dla nas schronieniem, szczególnie w chwilach pokus, w chwilach trudnych, chwilach zwątpienia, które przychodzą na każdego człowieka. Niech więc mocą tego krzyża, mocą błogosławieństwa Bożego będzie w was to, ta wiara w Jego moc uświęcona jeszcze bardziej umocniona. Przyjmijcie więc Boże błogosławieństwo. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Świętujmy dzisiaj, świętujmy wielką radość z tego, że Chrystus za nas umarł. To jest znak zwycięstwa, nie porażki Boga. To jest znak wielkiego triumfu i wywyższenia też nas. Chrystus wywyższył również nas, naszą naturę, przez to, że dał się ofierze Ojcu. To jest szczyt miłości świata w ogóle. Uczestniczmy w nim całym sercem, a szczególnie podczas każdej Eucharystii, na którą warto dzisiaj pójść. Pewnie dzisiaj rano też jakaś msza święta jeszcze będzie, bo już wieczorem to będzie pewnie niedziela. No cóż, trochę, trochę dłużej, bo dzisiaj jest, nie ma może dzisiaj najlepszej cząstki, a tak z okazji święta dzisiaj tylko przyjmijcie to co tam trzy minuty, ale ponieważ jest święto, to trochę dłużej. Dobrze, więc najlepszego dnia i do zobaczenia już jutro w najlepszej cząstce i pa!